Witam, witam w ten piękny listopadowy dzień. Dzisiaj taka sytuacja. Jesteśmy rodzinnie <laughs> w takim parku z czołgami. Patrzcie tutaj. Nie mogę wam wszystkiego pokazać, ale pokażę wam to, co mogę. Są różne, różne pojazdy gąsienicowe, które tu przyjechały. Proszę bardzo. Myślę, że fajna, fajna wycieczka będzie. W środku też coś jest. W środku też coś jest, też wam pokażę. O kurde, tam jeszcze tego jest w koło wszystkiego. O, ja myślałem, że to tylko te, te, te trzy czołgi, a tam patrzcie tutaj. Tam jest jeszcze tam, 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 tam i tam i tam. Także zbieramy się do zwiedzania. Powiem wam, że jest trochę tych czołgów. Później policzymy, ale ten jest trzeci. Tam jest pierwszy. W sumie to są te tabliczki jeszcze. Pokażę, pokażę wam później. Pokażę wam później tabliczki, co one opisują. Może się ktoś zna na czołgach. O, od razu wam pokażę, moment. No, z dziesięć czołgów jest. Tu jest ten pierwszy, co był. To jest taki. Jak będziecie chcieli, sobie zatrzymacie, cyk. I po, poczytacie, nie? To jest ten drugi M sto trzynaście. Wygląda tak. Powiem wam, że jakiegoś takiego szału nie ma, nie? Nie jest za rewelacyjny. Także idziemy następnego. Ten jest następny. Czekaj, czego ja nie mogę? A, mogę zrobić przybliżenie oddalego. Oddalenie. Ten jest ten. Ten jest... Tak wygląda. Teraz zobaczymy, jak się nazywa. O, M sześćdziesiąt. Dobra, lecimy do następnego. Proszę bardzo, następny.
They got a World War Two tank here, but I, I'm one.
M pięćset pięćdziesiąt jeden. Tak to wygląda.
Spoko. Kurde, tu jest słońce. Tu jest słońce. Tu jest następny. Troszeczkę ludzie przesłaniają, ale, ale piękny obraz będzie. Okej, tak wygląda następny. Co to jest? M czterdzieści osiem. Jakby się ktoś na tym znał. Ten jest bardzo, bardzo oblężony przez ludzi. <laughs> Także pójdziemy sobie dalej. Ale jest kolos, nie? Jest kurde kawałek czołgu. Tu jest, tu jest tego pro, tu jest, tu jest cztery, trzy w kupie w sumie. I tak, co to jest? Tak się nazywa. czterdzieści osiem ton? O kurde. Troszkę waży. Troszkę waży. Kolejny czołg. Jest, jest olbrzym, nie? Ile on waży? O, dwadzieścia sześć ton. To kurde połowa co, co tamte. Jakiś do, do lekkich zadań. Kolejny czołg wygląda tak. Zobaczymy ile waży.
Then why they put that in here?
No, też leciutki, dwadzieścia ton. Nie jest dużo w porównaniu z tamtymi, co ważą po czterdzieści osiem. Kolejka do każdego <laughs> czołgu, no ale... O, ten tylko siedem ton. siedem ton z kawałkiem. Bardzo leciutki.
Guys, this one has no turning turret.
Jedna wieżyczka.
Look at the turret does not turn.
Spoko.
Technically.
Kolejny czołg. Przed chwilą nie mogłem go pokazać, bo tyle ludzi było, że normalnie kurde siwy dym. Ale to jest tak. M pięć szesnaście i pół ton. Czyli tak najpra-, na, naprawdę to ten, to chyba najcięższy tam był prawie pięćdziesiąt ton, a najlżejszy siedem ton z kawałkiem. Ten jest taki śmieszny, nie? Co to jest? Guma czy?
Takie coś. Co, popatrzcie tutaj, już jest choineczka. Taka piękna, świąteczna. Halloween minęło i wszyscy się już na święta przygotowują. I tak, oprócz tego są jeszcze jakieś ogrody, nie ogrody. I takie piękne figurki. Przy okazji wam pokażę. Nie wiem, kto to jest, ale jakiś gościu. Tu też jakiś gościu delektujący się winogronami. Tu jakaś pani demonstrująca swoje wdzięki. To druga pani demonstrująca to, co demonstruje. <laughs> Ogólnie dużo chodzenia jest, jak ktoś lubi. Znaczy, <laughs> nie że chodzenia, ale jeżeli ktoś sobie lubi pospacerować w takich ogródkach, no to spoko, nie? No i co, tak wygląda obraz z tej strony. Powiem wam tak, że jak ktoś tu mieszka blisko, to warto przyjechać sobie zobaczyć z dziećmi. Chyba że ktoś się interesuje czołgami i nie ma dzieci, to też warto przyjechać. Co tu jeszcze jest? Jest gdzie chodzić. Jak ktoś lubi spacerki, to, to jest gdzie chodzić. Tu jeszcze jakiś pomniczek jest, podejdziemy, zobaczymy. Tu jest jakiś pomniczek. Wygląda tak. Okej, idziemy jeszcze do muzeum. Nie wiem, o co chodzi, ale ktoś wygiął szynę. W sumie to nie, nie szynę, tylko taki kształtownik, ale ktoś go wygiął. A tu jest opis. Co? W środeczku mamy takie coś. Piękną armatę. Armatę czy armatę? Ale tak ona wygląda. Tu mamy jeszcze takie coś. O, ciekawe, co za motorek jest. Harley, kurde, jak Ameryka to Harley, nie? Podobny jak, jak w Polsce Dniepr, Iż. Coś w tym stylu, nie? Karnąłby się na tym. Ciekawe, czy to siodełko wygodne, ale pojeździłby takim. Nie ma co prawda wózka bocznego, ale jest karnister. <laughs> Spoko. Wygląda tak całe muzeum od wejścia. Takie rzeczy są.
Tutaj jak wyglądali żołnierzyki w tamtych czasach. Tutaj krótki opis wszystkich wydarzeń, zdjęcia.
Hey guys, check out the Vickers.
No. Tu jest fajny ten, tu jest fajny pistolecik, nie?
The Vickers machine gun. That's
Tak to wygląda wszystko z góry. Przed chwilą było fajnie, bo było mniej ludzi, ale się troszeczkę naszło, no nic. Nic nie zrobimy. Oh, I'm sorry. <laughs> Sorry. Okej. I tak, idziemy, idziemy takimi okopami wojennymi. Co tu mamy? Takie rzeczy. Tak wyglądały kiedyś okopy. Tunele, maseczki. Tu różne sprzęty, wyposażenia. O, Adolf. Wszystko ten. No ciekawe, ciekawe, nie? Tutaj pani... Przepraszam, czy może pani zatelefonować do moich widzów na kanale Co ja widzę w U S A? Nie? Tak, dziękuję. Nie zgodziła się pani, no nic jej nie poradzę. O, bo tu jest do góry i na dół. Do góry nie można, a na dół można. <laughs> To idę na dół. Jest tu troszeczkę tego. Jak to się wszystko zmieniało od tysiąc dziewięćset dwudziestego do tysiąc dziewięćset czterdziestego. A tutaj tak wyglądali żołnierze. Co to mają za pistolety? Nie znam się na tym, ale jak ktoś wie z was, to napisze w komentarzu. Co to za pukawki mieli. O, tutaj jakiś ten room size.
Tam jest jeszcze coś, ale co? O, też można wejść. Kurde, można wejść, tylko nikt o tym nie wie, że tu można wejść. Fantastycznie. Tu można sobie nawet pooglądać. Wcisnąć? Nie, nie da się. No i spoko. Tu już jest taki klimat wojenny, naprawdę. Radyjko. Tu jest drugie. Tu czołg w środku jest nawet. Zobaczymy, co to za czołg. Tak to wygląda. Czekaj, tędy szłem? Nie szłem tędy. Tylko chyba wszystkim nie przeszłem, jak tam ominąłem to. O proszę, tutaj jakieś gany. To jest jakiś opis tego. Moment, bo ja muszę się cofnąć. Co to za pukaweczki?
They actually have like his the state estate back there. The girls went to go look at it earlier. It's been closed the past couple years we've been there.
M dziewiętnaście, M dziewiętnaście, a to wygląda jak C Z.
It's pretty stated.
Szósteczka, gdzie jest szósteczka, opis?
The boys will probably be
Szósteczka, o, to jest M dziewiętnaście.
Want to go and move? I think we can still go to it.
Słownie.
Sure. Yeah, then we go out of the eating.
I co tu jeszcze mamy ciekawego? Już chyba wszystko, tak?
Or, uh, I know beaches, but
Uh, O, tu jeszcze jakiś stateczek. To nie, no to jak to? O, bo ja przeszłem tędy. Tylko że nie wiem czego. Nie wiedziałem, że tam można iść. No dobra. Czyli wszędzie już przeszłem. Ty, tam się zamyka, ale patent. <laughs> Tu się zamyka ten i dlatego nie można wchodzić. Ale jaja. No i tak, taka sytuacja jeszcze w środku. Co tu jest? Ubranka. Tu jest taki duży helikopterek. U H sześćdziesiąt. Do środka można wejść, tam jest seansik. Tu są co? Ubrania, buty. Ciekawe, czy te buty były wygodne w tamtych czasach. Ostatnio kupiłem sobie jakieś buty właśnie takie ala wojskowe. To no nie były za bardzo dla mnie wygodne, ale ja mam problem z chodzeniem zawsze, także tu macie opis, a tu macie co to jest. Także możecie sobie przeczytać, jak kogoś to ciekawi. No i co tu jeszcze jest? Troszkę ubrań. Troszkę ubrań. Czołg taki. Tam był helikopter. Mi się podoba to. Postrzelałbym sobie z tego. Czy lepiej, żeby nie była taka potrzeba nigdy, żeby strzelać z takich rzeczy, ale, ale tak dla zabawy by można było postrzelać, nie? Tu jest kask taki do mówienia. I co? O, bagnet taki. Kurde, taki bagnet, on podobno jest strasznie ostry, nie? Z dobrej stali. O, a tu jest ten helikopter, co można sobie wejść do środka i pooglądać sobie film. Ale ja nie będę oglądał. Tu jest jeszcze jeden koleś z pistoletem. No i co? No i tyle. Tak wygląda ten helikopter z przodu. Tu jeszcze jakieś ubrania. No i tym oto akcentem skończyliśmy tę piękną podróż. Lepiej, żeby nie trzeba było takich, w takich czołgach nigdy jeździć, ani uczestniczyć w takich różnych rzeczach, co się teraz dzieją na świecie. No ale chciałem wam tylko pokazać, jak wyglądają czołgi. O, jeszcze tak. Takie jedzonko w meksykańskiej restauracji. Oni mają w niektórych restauracjach tak, że dostajecie taką przystaw-, przystawkę zawsze, chipsy. Chipsy z sosikami.
I dzisiaj wzięliśmy sobie burritoski, a dzieci będą jadły chipsy. <laughs> Żartuję. Dzieci będą jadły jakieś frytki i mięsko, a my burritoski. Zobaczymy, jak to będzie smakowało. Oni przeważnie jeszcze przekrywają to, na pół przekrywają, ale pani nie przekroiła. A tak wyglądają, tak wyglądają meksykańskie frytki. No. Spróbujemy. A ja, a ja. No i tak, burritosek tak wygląda. Same miecho. I serek topiony.
I kupa!
Ej, ej, w tym mięsie. A twoje frytki jak smakują? Mały?
Kupa.
Drugi mały woli tylko jeść ten ketchup palcem. A żona tobie smakuje czy nie? A, a.